Ok? E, idźmy dalej. Dobrze, teraz będzie ważna rzecz. Igrzyska. Ok? Igrzyska. Zwróćcie uwagę. Światowe, wojskowe, igrzyska sportowe. Światowe, wojskowe, wojskowe, igrzyska sportowe. Gdzie one były? Chińska Republika Ludowa. Miasto Wuhan, tak? Pamiętacie ten sen? Przywróć porządek z Wuhan. I tu mamy osiemnastego października, dwudziestego siódmego października, czyli koniec dwa tysiące dziewiętnastego roku. Mamy Światowe Wojskowe Igrzyska Sportowe w Wuhan, w Chińskiej Republice Ludowej. I potem mamy marzec dwa tysiące dwudziestego, tak? Czyli bezpośrednio po tych igrzyskach następuje Diwok dziewięćdziesiąt jeden, tak? Następnie mamy Igrzyska dwa tysiące dwudziestego drugiego, Olimpiada Pekin dwa tysiące dwudziesty drugi, czwartego luty dwa tysiące dwudziesty drugi, dwudziestego luty dwa tysiące dwudziesty drugi. Zwróćcie uwagę, co się zdarzyło chwilę później. Chwilę później Diwok dziewięćdziesiąt jeden magicznie znikł. Magicznie otworzył się nowy front marketingowy, nowy front właśnie zarabiania, tak? Na czymś innym, tak? Lobby farmaceutyczne, lobby militarne. Zamiana. Czyli dwa lata, zamiana. Dwa lata i znowu zamiana. W ogóle co ciekawe, zwróćcie uwagę, Diwok dziewięćdziesiąt jeden, weźmy tutaj jeszcze raz właśnie Wuhan i mamy właśnie październik, tak? To mamy listopad, grudzień, styczeń, luty, marzec. Czyli dwa lata i pięć miesięcy, tak? Bo jest pięć miesięcy do marca dwa tysiące dwudziestego, a potem mamy dwadzieścia jeden i dwadzieścia dwa, tak? Czyli mamy dwa lata i pięć miesięcy, a tutaj mamy luty dwa tysiące dwudziesty drugi, luty dwa tysiące dwudziesty trzeci, luty dwa tysiące dwudziesty czwarty i marzec, kwiecień, maj, czerwiec, lipiec. Dwa lata i pięć miesięcy. <laughs> Idealnie. Czy oni się umówili, że <laughs> możecie zarabiać dwa lata, pięć miesięcy, a potem zamiana i my też chcemy trochę zarobić? Czy to o to chodzi?